Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam dzisiaj w Pepco. Dzisiaj mam nadzieję, że obejrzymy jakieś nowości, bo ostatnio to powiem Wam szczerze, że no ciężko jakoś, ciągle to samo, żadnych nowości praktycznie. Od czasu do czasu pojawi się jakaś nowa rzecz i tyle. Tu zobaczcie, co znalazłam. Bardzo fajny pojemnik do na przykład do łazienki. Możemy sobie uporządkować kosmetyki czy jakieś takie drobne rzeczy na gumki do włosów na przykład może być. Cena dwadzieścia pięć złotych i powiem Wam, że no, ten segregator nawet mi się podoba. Tutaj oglądam teraz pojemniki na mydło. Kiedyś miałam i no niestety, ale tego Wam nie mogę polecić. Jeden chyba się popsuł, drugi chyba zestaw oddałam. Także chyba że lubicie co jakiś czas zmieniać, to możecie zaryzykować. Kubek pięć złotych, różne kolory. Z tego co pamiętam, to chyba był jeszcze w kolorze różowym. Natomiast jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, mogę Wam polecić ten zestaw. Mam i sprawuje się naprawdę u mnie bardzo dobrze. Mam od jakiegoś czasu i jestem zadowolona. Dozownik piętnaście złotych. Ten też bardzo ładny, w kolorze szarym, zdecydowanie bardziej taki zdobiony, cena piętnaście złotych. Ten też jest bardzo ładny, dziesięć złotych. Chyba dostępne są jeszcze mydelniczki i takie dozowniki w kolorze białym i w kolorze czarnym, osiem złotych. W stylu glamour, cena piętnaście złotych. I tu zauważyłam coś ciekawego. Są to takie lampki z dość dekoracyjną żarówką. Cena dwadzieścia pięć złotych. Chyba sama ta żarówka tyle kosztuje, bo te lampki tak naprawdę to nic specjalnego.
Cotton ballsy trzydzieści złotych w troszeczkę innej odsłonie. Myślałam początkowo, że to są takie kule, ale są to lampki. I dostępne są również w takiej wersji. Te tak samo kosztują trzydzieści złotych. I tu widzę świece. Pojawiły się nowe świece, chociaż powiem Wam, że ym, chyba były już wcześniej. Może inne, inne kolory, może inne zapachy. Ym, cena takiej świecy to dwadzieścia złotych. Ogólnie jeżeli chodzi o samą świecę, to no niestety nie mogę Wam na ten temat nic powiedzieć. Chyba że Wy mieliście, to oczywiście piszcie w komentarzach, na pewno nie tylko ja skorzystam. Ale pojemniczki mają bardzo ładne. Tutaj wersja kolor musztardowy, również cena dwadzieścia złotych i dostępny jeszcze jest taki kolorek. I pojawiły się po raz kolejny lampy z trawy hiacyntowej. Powiem Wam, że naprawdę świetnie wyglądają, bo te, które były poprzednio, to nie wiem, po prostu jakieś takie były troszeczkę zniekształcone. Cena sześćdziesiąt złotych. Zdaje mi się, że są troszeczkę większe od tych poprzednich, ale mogę się mylić. Piękne są, bardzo ładne, śliczne. Z tego samego materiału są również dostępne doniczki, doniczki w dwóch rozmiarach. Już Wam powiem, pokażę Wam, jak one wyglądają. Cena tej mniejszej doniczki to dwadzieścia złotych. Piękne. Natomiast jeżeli chodzi o tą większą, to ta większa kosztuje czterdzieści złotych. Tak, czterdzieści złotych. Fajnie to wygląda. Jakaś roślinka. Ym, może być naprawdę świetna dekoracja.
I pojawiły się nowe poszewki na poduszki. Oczywiście styl boho, jakby nie inaczej. Cena piętnaście złotych. Tutaj mamy kolor biały, taki brudny biały, kolor beżowy i ta również kosztuje piętnaście złotych. Ta akurat mi się podoba. Kolor ładny, ciepły. Tu mamy jeszcze dostępne w kolorze szarym, ale zdecydowanie ta beżowa. I tu znalazłam coś z nowości. Szklane takie, już Wam pokazuję. Ciężko tak jedną ręką. O, już mam. I powiem Wam, że dość specyficzny kształt. Nie wiem, dajcie znać, czy Wam się to podoba, bo no dziwnie to troszeczkę <laughs> wygląda. Na jakieś paluszki i do tego jakiś krem. Nie wiem, nie wiem na co to może być. czterdzieści złotych w każdym razie.
I oczywiście zobaczymy sobie, czy coś nowego pojawiło się na dziale z dekoracjami na Wielkanoc. Nowe doniczki, nowe doniczki w kształcie skorupki jajka, dziesięć złotych, nowy kolor, piękny zielony. Dostępne są również jeszcze te jajka po dziesięć złotych, zajączki dwanaście, dziesięć i ażurkowe jajka piękne po dwanaście złotych. dwadzieścia złotych taki duży królik. Tutaj jeszcze mamy zajączki, jajeczka zielone, dwanaście złotych, dwadzieścia taki większy. Te zajączki fajne. Tutaj mamy jeszcze takie za dwadzieścia pięć.
Spodobały mi się takie klapki po trzydzieści złotych z takimi falbankami. Jeżeli chodzi o obuwie, to dawno tutaj nie zaglądałam. Yy, powiem Wam, że nic specjalnego nie ma, nie ma praktycznie żadnych nowych butów. Wszystko jest to, co było. Pojawiają się tylko, jak widzicie, przeceny.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
A jednak jest nowość z myszką Miki, czterdzieści złotych. Kolor biały, ja uwielbiam białe buty. Duży wybór.
All I want, all I want, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Jestem już na dziale damskim. Pojawiły się nowe spodnie po pięćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że fajnie wyglądają. Tutaj też mamy coś nowego. Jest to taka bluzka, chociaż powiem Wam, że ten, ten materiał taki nie za ciekawy, coś w stylu fartucha. Nie wiem, nie wiem. Mi się akurat nie podoba. Tu mamy też taką koszulę, sukienkę, czterdzieści złotych. A la jeans, bardzo ładny kolor, niebieski, rękawki takie.
pięćdziesiąt złotych bluza z Disneya. I powiem Wam, że fajnie by wyglądała, jakby była kolorowa, bo ja jednak za białymi bluzami to niekoniecznie. Co kto lubi. Mi akurat by bardziej pasowała, jakby miała kolor bardziej intensywny, czerwony, zielony, nawet niebieski, byle nie biała. dwadzieścia pięć złotych taka bluzka. Tutaj mamy przód, kwiecista, kolor fioletowy, taki jaśniutki. Rękawki mamy takie troszeczkę ściągane. trzydzieści złotych taka bluzka.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want.
I zobaczymy sobie też, czy pojawiły się jakieś nowości na dziale dziecięcym. Bardzo ładna koszulka za dziesięć złotych. Już coraz więcej ubrań na lato. Tutaj też mamy nowość i cena tej koszulki to również dziesięć złotych. Obydwie fajne. Tutaj też mamy coś nowego, cena osiem złotych. Kurteczka czterdzieści złotych. Bardzo ładny kolor, taka kawa z mlekiem, kaptur z bluzy. Ciekawa, z kieszonkami, na suwak.
dwadzieścia złotych. Bardzo ładna bluzeczka za dziesięć złotych w kolorowe kwiaty. Tam dalej, jak widzicie, wisi bardzo podobna kurtka, kurteczka, bardziej bluza. I tu mamy śliczną sukieneczkę. Piękna jest, naprawdę. Te guziczki, zobaczcie, e, takie urocze. Śliczna. I tylko trzydzieści złotych.
I tu mamy tą bluzę dwadzieścia pięć złotych.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście, jeżeli wciśniecie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, a jeszcze bardziej będzie mi, jak zostawicie subskrypcję. Także kochani, widzimy się albo słyszymy w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!